Hej, witajcie moi drodzy, ja jestem Rudy i witam was w odcinku, w sumie kolejnym challenge. Jak zauważyliście, dużo challenge się pojawia na kanale, ale to, to wynika z tego, że po prostu teraz rzucam dużo materiałów na YouTube'a, no i na razie nie mam pomysłu, więc na razie challenge nagrywam. A dzisiejszy challenge będzie taki, że gram bez słuchawek. Zero, zero, nic. Ściągam nawet słuchawki, żeby nie było. Ściągam powierzchnię, nie no, w sumie to muszę tutaj jakoś odłożyć, żeby nie spadły. I lecimy, bez, normalnie bez dżwięku z C S A, po prostu lecimy se w C S K, tak o. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście mordy, standardowa łapeczka w górę pod odcinkiem, subik zostawiony, mam nadzieję, bo na trzydzieści tysięcy giveaway na kosę. I w sumie co, wbijajcie na Instagrama i tak dalej, i tak dalej. I lecimy z tematem, i lecimy z tematem. Mad Max tutaj bez głosu challenge normalnie. Nie wiem w sumie jak to jeszcze nazwę, ale no na razie bez głosu challenge. Dobra, to lecimy. Kurde, to będzie ciężkie, naprawdę. Czy w sumie na Inferno gram Wingmana, no to teoretycznie mógłbym jakoś przewidzieć, gdzie będzie typek, nie? Mógłbym jakoś przewidzieć, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, mam nadzieję, że heady będą jakieś sadzone. Dziko jest, weź tą pakę. Zobaczymy. Mam nadzieję, że coś siądzie. Dobra, tu nic nie ma, jest od shorta. Mhm. I biblioteka, okej, dobra, jeden zero. Ja jeszcze sprawdzam profile, bo jak grałem jeszcze wcześniej Wingmana, co robiłem challenge z P dwieście pięćdziesiąt, to gościu na spinbocie leciał, więc no. Tak jeszcze sobie sprawdzę profile na szybko. No na razie wyglądają legit, na razie wyglądają legit. Dobra, na razie jakieś heady pozdawali. No zobaczymy, jak to będzie szło. Zobaczymy. Mac dziesięć Hero. Kurde. Oj Boże, nie trafiłem, kurde. No ciężko się gra bez dżwięku, naprawdę, bo nie można się skupić, tak szczerze. Znaczy, przynajmniej ja się nie mogę skupić. Nie słyszę odgłosu, szałów i tak dalej. W sumie ja wam trochę zepsułem, bo w sumie ja wam może włączę trochę te dźwięki, żebyście je słyszeli, nie? A ja i tak nie będę słyszał, więc co to za różnica, tylko może trochę jeszcze słyszę te dźwięki. Czekajcie, przyciszę sobie jeszcze na tych, na słuchawkach, żebym w ogóle nic nie słyszał. No, bo wy nic nie słyszeliście na pewno, no to więc aha, trochę zepsułem, ale dobra, naprawiamy to, naprawiamy to. Już błędy naprawiamy. Żeby balkon stać. Okej, zdobył fraga w apartach, czyli gdzieś musi być przy sajcie długa? Nie wiem, pit wątpię. Nie wiem, site czysto wygląda, plantuj to. Czy się częściej na minimapkę patrzeć, może gdzieś mój teammate znajdzie go i mi się pokaże. Mhm. Teraz bym na pewno usłyszał, jak wchodzi w site'a, nie? Ja nawet nie słyszę defowanej paki, to będzie śmiesznie.
A, palacz był, okej. Dobra, mamy. Pierwsza runda jest, jest. Dobra, to lecimy dalej. Lecimy dalej, myślałem, że on zeskoczył czy coś. Okej, dobra, ten smok mnie mógł trochę zmylić. Okej, dobra, mamy jednego fraga, nieźle. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Kurde, no to jest zastroje takie... Oh. Niecodzienne, że tak powiem. Short i W P. Fuck off! Kurde, no. Nie trafiłem. Na A W P gra gościu, kurde. No pewniaczka wyszedł sobie. W sumie to jest mapa C T, więc no spokojnie, nie? Więc Potero możemy za bardzo nie szaleć tutaj z tymi rundami, no ale myślę, że po C T zaczniemy grać bardziej. Że po C T zaczniemy grać bardziej. Okej, dobra. Okej. Okej. Dobra, A K czasy kupię. Dobra, czy jak on skraca shorta, jeden drugą podchodzi, to może w apartami wbić. W sumie nie wiem teraz jak pójdzie, nie? W sumie nie wiem jak pójdzie teraz. On rzucił teraz smoka. Teraz molo będzie palone. Shorta lubi podejść, gościu, ale też spalone, a tym razem aparty. Więc ja nie wiem, może teraz A W P poszła długą. Zobaczymy. Okej. Mm. Oj Boże, długa. Ja nie jestem w stanie, kurde, bez dźwięku, powiem wam, się przymierzyć nawet celownikiem. Co tak głupio trochę zabrzmi, ale na serio, nie mogę, nie jestem się tak w stanie przymierzyć. Dobra, czwarta runda dla nich, kurde. Ten G G pisze, no mordy, spokojnie, to jest mapa C T, luzik. Luzik, kurde. Ten już się poddaje, ten już się poddaje, już mu coś nie pasuje, już mu coś nie pasuje. Ty, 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 ty. Co to ma być? No w sumie trochę takie to, że wybrałem Inferno, mogłem jeszcze raz w sumie Rialto zagrać, jak w poprzednim challenge'u. Jeśli nie oglądaliście, to wbijać na kanał. Z P dwieście pięćdziesiąt jak grałem, bo kurde... Rialto jest w sumie bardziej do przewidzenia, taka prostsza mapa niż Inferno, bo jednak Potero się ciężej tutaj nawala. Potero to jest Lipson. Nie wiem, czy będzie... Nie wiem, jest duka, na pewno jest duka. Dobra, pit czysto. Ja umpa mam, więc trochę lipa na daleko. Trochę jest lipa na daleko. Może zabijam, ale no plecy mi robi, dobra, pięć jeden. Co z tego, że zabijam, ale jak mi plecy zrobi za bardzo, pewnie boilera wszedł. Więc dobra. Trudno, trudno, kurczę, trudno. Dobra, pięć jeden, pięć jeden. Niestety chyba challenge nie będzie wypełniony. A ogólnie też będę chciał nagrywać G T A San Andreas, tylko yy, ten, czekam, bo wiadomo, że teraz jest za darmo. Tylko czekam, aż to coś tam naprawiam, bo jest jakiś bug w sensie, że yy, ten, bo jak wchodzi się do G T A, to się kręci wszystko i nie wiem, o co chodzi. O, Abswan, kurde. Stoi na blisko A W P, oparty na blisko, dobra, podnosi A W P, dawaj, na pięć dwa, zrobisz to mordo, na pięć dwa na luzie. Więc będę chciał to tam też nagrać.
Где? Why, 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 why?
Nie wiem, co on tam gada, nie wiem, co on tam e, e, pszoczy, ale kij mu w oko.
Oj, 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 oj. Widzisz, widzisz. Uff, kurde, ale po co oddawał strzał? Mógł sobie poczekać w sumie. Lewa będzie. No nie, no mordo, no. Celniej! Przymierz! I dopiero oddaj strzał, ani. Ej, mi tu strzelał, kurwa. A nie trafił już, no co to ma być? No z C Z-ki chcesz go zabić? Na daleko? No teraz by mi się przydała C Z-ka, bo podszedł. No ja nie słyszałem, że nawet podchodził. No dobra, no dobra. sześć jeden. Zobaczmy co dalej. Zobaczmy co dalej. U M P, Elo Benz. Ojej, oj. No ogólnie też będę za niedługo musiał FIFA kupywać, więc no. Znaczy za niedługo w sumie nie wiem kiedy kupię, ale pewnie chyba w połowie października. Akurat kasiorę będę miał. One ups. To jest A W P, nie? To jest A W P. Ja paki nie wziąłem. No jeszcze się zblokowałem o coś, dobra. Nie, nieważne, nieważne. G H siedem jeden, siedem jeden. Dobra, strona C T, strona C T. Damy radę, damy radę. Czasami będzie trochę ciężko, ale damy radę. Nie no, mogłoby trochę dłużej trwać to, to znaczy trzeba coś tu ugrać, żeby dłużej trwał odcinek. Żeby też dziesięć minut trwał, wiecie, reklamy, pieniążki z YouTube'a i te sprawy. No ale zobaczymy, zobaczymy. Jak to będzie wyglądało. Okej. Okay. Oj, boże, boże. Niestety nie ugrał. No dobra, dwa fragi, no. Nieźle, szczerze spodziewałem się, że więcej zdobędę, ale ja bym zaczynał po C T, nie? To zobaczymy, zobaczymy. Teraz ważniejsze, że pistoletówkę wygrać. I może jakiś comeback się tutaj zrobi, zobaczy się. Longa stoisz gdzieś, bo ja nie, nie wiem o co chodzi. Nie wiem o co chodzi. Wiem, gdzie stoisz, mordo. Ale ja pójdę długą. Ja pójdę długą, łatwo się kryje długą w sumie. Tylko trzeba head od razu rozdać, bo będzie lipa. Long. One dead. Nice, super, zarąbiście. siedem dwa, no i dobra, pistoletówka siadnęła. Teraz trzeba się bardziej skupić. Mówię, że to jest mapa C T, więc teraz powinno nam być teoretycznie łatwo, nie? Teoretycznie łatwo, dobra. Ej, ogólnie to tak, albo pójdę... Kurde, mola, palakas nie kupiłem na długą. Palakas na długą nie kupiłem, to trochę lipa. Trochę lipa jest, ale dobra, rzucimy sobie to smoka. Żeby sobie nie przechodzili czasami. Middle. Last mid. Nie wiem, czy będzie we mnie wmierzony, czy nie. Mógł aparty pójść. What the fuck? Ty, jak ja go nie zabiłem <laughs> pierwszym strzałem, okej. Ja już szczerze przez ten strzał myślę, że go zabiłem, okej, dobra. Nadal sobie polecimy spama, dobra, siedem trzy, to jest do ugrania, to jest jeszcze do ugrania, to jest... Never back down, nie? Lecimy. Lecimy. Masne heady i do przodu. Dobra, nie będę teraz pikował, pewnie mida wyjdą. Jakbym grał na schodkach, to by było inaczej.
Smoki. A, flesza rzuciłem, proszę. No ale boiler był ok. Okej, siedem cztery, siedem cztery. To jest, tak jak mówię, to jest do ugrania wszystko. To jest wszystko do ugrania. Tylko to trzeba pyknąć dobrze. To będzie, to będzie gitarka Simandero. siedem cztery. No ale nie, pięć praw, nieźle. Tak właśnie się spodziewałem. Ty mi nie idź długą, bo ja stoję długą. Tam dobrze na szorcie kryjesz. Wariacie. One long dead. Chyba mid będzie. To mi się wydaje. Tam gdzieś jeszcze koło shorta. Dobra, rzucę na głęboko smoka. Przejdę sobie przez niego, podniosę sobie kałacha. Skanka jakiegoś walniemy tutaj na tą. No ale chyba nie będzie nikogo tutaj, tak mi się wydaje. Raczej od shorta będzie coś. Mhm. Aparty jest. Aparty east. East aparty. Dobra, ja ogólnie mógłbym się w picie sować, nie? Ale pójdziemy sobie do boilerka. Ale on midem wychodzi. Ja chciałem sobie iść do boilerka i stanąć sobie mniej więcej tu tak sprawdzić i stanąć, bo coś czułem, że będzie plecy szedł. Coś tak czułem. Dobra. Coś też mordo, M K, co? Dobra, weź sobie graj sobie tym akaczem. Graj sobie tym akaczem, jak chcesz. Dobra. Kurde, palaka nie kupiłem. A, dobra, walić, cztery się teraz później, czyli smokens. Może zajdzie coś. Nie, może być coś na blisko. Nie wiem. Nie wiem o co B. Fuck! No full auto to już zjebałem. Full auto to już zjebałem. Fuck you. No co ma do mnie jakiś problem? Gość, we, no tam się odwal. Dobra, zjebałem. Zjebałem, trudno. Może zawówki próbujemy. No chyba będzie G G, chyba to będzie koniec. Dobra, spróbujmy może na remis jeszcze. Spróbujmy na remis to zrobić. Middle. Piknie czy nie piknie? Mhm, zbytnio nie chciał iść, ale pewnie aparty pójdą. Pewnie aparty. To ja zrobię taki myk. Oni aparty pójdą. sto procent aparty. Muszą pójść aparty. Okej, jeden od długiej. Okej. Aparty leży. Dobra, teraz <laughs> nie mam jak się nasłuchać w typa, nie? No szkur... No! Ja bym go usłyszał, ja bym miał... Nie, dobra, walić to. Niestety los. No mało brakowało, ale comeback był robiony, comeback był robiony. No nic mordy, nie udało się, ale mam nadzieję, że tam łapki zostawiliście dużo. Mam nadzieję, że tak z trzysta zostawicie, nie? trzysta zostawicie. Mad Max pozdrawiam ty. No chyba mnie rozpoznał gościu, chyba mnie rozpoznał. To mordo, pozdrawiam cię. Pamiętaj, że grałem bez słuchawek, więc było dla mnie trudniej, ale gratulacje za winka, więc mordy, żegnam się z wami, pamiętajcie, żebyście wbili na Instagrama, ja lecę, elo, trzymajcie się, narka.